Żaden Polak nie był właścicielem gospodarstwa. dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, to można by się dowiedzieć właśnie w archiwum na Dworcowej, Niemcy wprowadzili ustawę, która odbierała Polakom wszystkie urządzenia i uprawnienia do samodzielnej gospodarki, to znaczy wszystkie areały chłopskie, budynki, bydło, świnie i tak dalej, wszystkie warsztaty, cały handel dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku drogą jakiejś tam właśnie ustawy zostały pozbawione, Polacy zostali pozbawieni wszelkich jakichkolwiek właśnie śladów własności. Także tutaj nie można było powiedzieć, pojadę do jakiegoś gospodarza i on mi tam sprzeda. Nie, to ten, ten gospodarz niczego nie miał. Niczego nie miał. Gdyby on coś sprzedał, to ten Niemiec, który był tym nominalnym właścicielem, mógłby go oskarżyć o kradzież. A kradzież to była śmierć. Polacy tu, w tym naszym terenie zostali pozbawieni wszystkiego, co nasze. Wszystkiego. Człowiek nie był właścicielem, Polak nie był właścicielem żadnego elementu, co mogłoby mu dostarczyć jakikolwiek zysk.